Start recording emergency video.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy w Bolesławcu Wydział Karny bez udziału prokuratora z oskarżenia prywatnego po rozpoznaniu dnia pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sprawy karnej Marcina M. oskarżonego o to, że w dniu czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na autostradzie A cztery, gdzie kierujący samochodem osobowym marki Mercedes znieważył kierującą samochodem osobowym marki Ford Magdalenę K. w ten sposób, że po zakończeniu manewru wyprzedzania otworzył szybę swojego pojazdu i wystawił lewą rękę, pokazując znieważający gest w postaci wyprostowanego środkowego palca, to jest o czyn z artykułu dwieście szesnaście paragraf jeden kodeksu karnego. Ustala, iż oskarżony Marcin M. dopuścił się czynu opisanego w części wstępnej wyroku i postępowanie karne wobec oskarżonego umarza na okres próby jednego roku. Orzeka wobec oskarżonego środek kompensacyjny w postaci zadośćuczynienia, zobowiązując go do uiszczenia na rzecz oskarżycielki prywatnej kwotę tysiąca pięciuset złotych. Zasądza od oskarżonego na rzecz oskarżycielki kwotę trzystu złotych tytułem uiszczonej przez nią zryczałtowanej równowartości wydatków. Dodatkowo wymierza oskarżonemu opłatę w wysokości stu złotych. Niestety wykroczenie drogowe przedawniło się, sprawca nie został ukarany.